Po wczorajszej awarii e, zakupiłem e, rozłącznik izolacyjny. Już go podłączyłem. Musiałem zmienić końcówki na oczka. Do falownika podłączone są te same kable, trzydzieści pięć milimetrów. E, przekręcone jest to tutaj do tej mojej szyny T H, żeby to się e, trzymało. Przyszykowałem sobie już zabezpieczenia. Także już e, oba bezpieczniki na plus i minus mam podłączone. E, wystarczyłby plus, bo wiem, że nie muszę podpinać obu, ale z tego względu, że mam taki przewód tutaj do mojego amperomierza, który mierzy mi też napięcie, przepływ prądu, jeszcze zdecydowałem się w tej chwili podłączyć oba bieguny plus z minusem. Zaślepki, zaraz to zamontuję na górze, na dole, zakładam zabezpieczenia i próbuję uruchamiać. Elementy śrubowe zostały dokręcone dość solidnie, tak żeby tutaj nie było żadnego luzu. W falowniku również starałem się to dokręcić tak mocno, ale z wyczuciem, więc zaraz startujemy, bo jest pogoda, a ja stoję. No ale żeby nie było, mam tu jeszcze klucz nasadowy, żebym nie pluł sobie w brodę, że coś niedokręcone. Lekko z wyczuciem. Sprawdzam wszystkie, nic nie idzie. Mam udokumentowane jak coś, że nie zapomniałem czegoś zrobić. Więc co? Zakładamy osłony. Już osłony założone. Pozostaje tylko założyć kieszeń z bezpiecznikami i startujemy. No tak wygląda kieszeń, ale ja korzystając z okazji jeszcze leciutko przedmucham sobie całość sprężonym powietrzem z puszki. Z tego względu, że troszeczkę temperatury mi ostatnio pokazuje zbyt wysokie. Nie ma tu, nie wiadomo, mm, nic złego, ale troszeczkę kurzu, wiadomo, pasuje przedmuchać. No dobra, zaraz uruchamiamy. No to co? Załączamy, tak? No to jedziemy. Startuję. Wszystko gra. Urządzenie się uruchamia. Na wyjściu pojawiła się energia. Falownik pracuje na akumulatorach. Zaraz podłączam sieć i panele fotowoltaiczne.